Siemano, siemano, abstrahuję jedenaście. To mówią blogerki. <clears throat>
Rutynowa przesyłka? Nie tym razem. To nagroda w loterii Seven Days. Może być twoja. Weź
Aha, dobra, dzięki. Moda, styl.
Kochani, wyszłam właśnie po jogurt i chciałam wam pokazać mój outfit.
Kochani, w celu przygotowania dzisiejszego ciasta wysypujemy mąkę na stół, dodajemy do niej dwa jajka, cukier, goździki, indyka, cebulę, wodę z kibla, a później wrzucamy wszystko do piekarnika i czekamy, aż wyjebie nam korki.
Hej, kochani!
W cieście robimy małą dziurkę i delikatnie wkładamy tam paluszek.
Ale stylizacja. Żadna zdzira by na to nie wpadła.
No kochane, bardzo dużo rzeczy dostałem za darmo. E, bardzo dużo drogich rzeczy.
Jak widzicie, dzisiejszy look kręcimy w ekstremalnych warunkach.
Dawno nie miętosiłam takich jajek.
Byłam dzisiaj w bardzo prestiżowym sklepie i kupiłam tą designerską kopertówkę z najnowszej kolekcji.
Przecież kurwa byliśmy w H and M-ie. Wiecie, że lubię ekskluzywne produkty, ale ja już w tym miesiącu nie wydaję kasy na kosmetyki.
W komentarzach pytacie mnie, czy zawsze na zewnątrz wyglądam tak kolorowo. Otóż tak.
Krem mieszamy, wsłuchując się w śpiew ptaków oraz relaksujący szum robota kuchennego.
Uwielbiam swoje hipsterskie okulary, bo nie wygląda w nich jak głupia zdzira, tylko jak inteligentna zdzira.
Kolejny prezencik w Glossy Boxie. Wiecie, że ja nie mam specjalnego jaranka na marki. No ale Chanel zawsze milej na ryj nałożyć <laughs> niż jakieś, niż jakieś gówno z drogerii.
Fashion victim!
Cytryny kroimy na drobne plasterki. Kurwa, ile jebania z tymi cytrynami.
Adres mojego bloga to koniczynka siedem dwa siedem kropka wordpress kropka blogspot kropka style kropka com kropka p l.
siedem dwa siedem. To już jest hit. Masny.
Kochane, kolejny produkt. Jak widzicie, ten balsamik ma taki e, blado-żółty kolorek e, z odcieniem kremowości. To nie jest klasyczna ekri. E, to jest taka, taka śmietanka, e, śmietanka wymieszana z taką kredą ze szkoły, co znamy. No, pachnie troszkę jak taka dobra, dobra e, kokaina.
Ja potrzebuję tylko trzech, czterech godzin i już jestem gotowa, żeby wyjść na miasto.
Godzin, żeby wejść.
Do kremu dodajmy jedną łyżeczkę cukru. Albo dwie. Chuj, raz się żyje.
W komentarzach często pytacie mnie, jak ubieram się w domu.
Raz się ty.
Musicie wiedzieć, że na co dzień jestem strasznym zmarzluchem. Odkąd włączyli mi prąd, bo wydałam wszystkie pieniądze na torebkę Prady.
U, mało tego.
Drogi.
Drogo.
Nie było się nigdy w Londynie, co wieśniary?
Zatem spróbujmy naszego małego dzieła.
Nic nie rozumiem z tego, co one mówią. <clears throat> One.
Nie żryj tyle!
Kochani, dzisiaj zaprezentuję Wam nową szminkę Glassy, Crazy, Teen, Crazy, Under twenty, Over twenty by Madonna in collaboration with Marc Jacobs, fifty Cent, Pina Colada, Crazy Beach, Miami.
To akurat rozumiem. Były takie jakieś pod- napisy.
Szminkę czerwoną.
Wszystkie wiemy, że ten piękny make-up trzeba w końcu zdjąć. E, na początku oczywiście standardowo chusteczki do e, demakijażu, jednak czasami to nie wystarcza. E, po wszystkich tutorialach ja zdejmuję e, cały ten, e, cały ten towar e, dłutem, słuchajcie, bo inaczej nie schodzi.
Wejdę weskę.
Wejdę weskę.
Ciastka układamy w finezyjne wzory, które zaskoczą naszych znajomych i roztrzęsą ich wnętrzności w salwie pociesznego chichotu.
Jutro wyprawa do Chełmna, a ja totalnie nie wiem, co spakować. Więcej o mnie znajdziecie w dziale About. <laughs> Nie pamiętam, jak to się mówi po polsku. Przez ten cholerny śnieg nie dojadę na Fashion Weeka.
No dobra, śmieszki. Dzięki.